Witam, w dniu dzisiejszym pokażemy Państwu, jak połączyć bramkę Zigbee z aplikacją Tuya w opcji łączenia się z siecią, którą wytwarza bramka w sytuacjach, kiedy router nie chce się połączyć automatycznie z centralką. W pierwszej kolejności należy pobrać aplikację Tuya i się na niej zarejestrować. Po rejestracji należy dodać urządzenie. Robimy to poprzez dodaj urządzenie. Dodajemy ją ręcznie. Szukamy poprzez boczny panel Gateway Control. W przypadku naszej bramki łączymy się z pierwszą opcją, czyli Gateway Zigbee. Musimy być połączeni siecią 2,4 GHz. Tutaj również trzeba wpisać hasło do danej sieci. Także tutaj wpisujemy hasło do danej sieci Wi-Fi 2,4 GHz. Po wpisaniu hasła należy przejść dalej. Ok, i tu jest bardzo ważny moment. Trzeba przytrzymać przycisk reset, który znajduje się na bramce przez około 8 sekund. Jedna z diod powinna świecić bardzo powoli, tak jak tutaj zaraz pokażemy. Tak jak tutaj po lewej stronie. Jeżeli miga szybko, wybieramy opcję prawą. Jeżeli miga powoli, a jedna świeci światłem stałym, wybieramy opcję Blink Slowly. W danym momencie bramka wytworzy nam własną sieć Wi-Fi, do której należy się połączyć. Od resetu trwa to mniej więcej w granicach 30 sekund, także po resecie trzeba chwilę odczekać, żeby przejść do tego punktu. Gdy już widzimy, że bramka zaczęła zachowywać się prawidłowo i faktycznie miga powoli, wybieramy opcję połącz teraz. Wybieramy sieć Wi-Fi Smart Life. Dobrze na ten element wyłączyć sobie dane komórkowe na tą chwilę, tak żeby nie było połączenia z LTE, tak jak u nas teraz. I jesteśmy połączeni teraz bezpośrednio do bramki, czyli mamy ograniczony internet. Jest to prawidłowa informacja, że internet może być niedostępny. Musimy wrócić ponownie do aplikacji i przychodzi wtedy ona automatycznie do konfiguracji sieci bramki do sieci domowej Wi-Fi. Trzeba odczekać określony czas. Jak widzimy, szybko poszło, zarejestrowało w chmurze i dodało nam do urządzenia. Jeszcze trzeba chwilę zaczekać. OK. Informacja, że bramka została dodana. Klikamy na zakończono. Tu informacje o powiadomieniach. Możemy sobie zaznaczyć, że tak i test. Informacje o testowych powiadomieniach z bramki, na przykład, że tam się rozłączyła, powiedzmy.
Ok. I w tym momencie mamy już gotową bramkę podpiętą z naszą siecią domową Wi-Fi. Można teraz przejść do dodawania kolejnych urządzeń do bramki z naszej na przykład oferty. Tutaj już trzeba tylko i wyłącznie wybierać dodaj urządzenie pożądane i wybrać dane opcje, które nas interesują w zależności od sprzętu. Także dany proces będzie już dużo prostszy i dużo szybszy. Także dziękuję i do usłyszenia.